Hej, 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 doszły mnie słuchy, że masz problemy ze wzrokiem. Czy to prawda? To się idealnie składa, ponieważ jestem optykiem i specjalnie dla ciebie mogę dobrać odpowiednią parę okularów. Dobrze? Ale moje okulary nie są zwyczajne, bo oprócz funkcji korekcyjnych są to okulary, które mają także różne magiczne, mistyczne właściwości. Więc jest to coś nowoczesnego, coś, czego jeszcze nie było na rynku. Zatem mam nadzieję, że akurat wybierzesz moje produkty, ponieważ moje produkty są numer 1. Dobrze, dobrze, usiądź sobie wygodnie. Ja już tutaj poszperam. Ja rozumiem, budżet ograniczony. Okej, to ja zobaczę, co tutaj mamy na promocji. No tak, tutaj ta cała półka, tutaj widzisz ta półka, tutaj spójrz, spójrz, tutaj taka półka jest. To cała ta półka to są właśnie okulary, które są na przecenie minus 50%. A jak kupisz drugą parę, to potem z tych 50% się robi jeszcze kolejny minus 50%, co daje łącznie minus 100%? Nie, tak chyba nie działają procenty. Nie uważałem na matematyce. Niestety. Przepraszam. Dobrze. Pierwsze okulary, które mogę ci zaproponować. Nie wiem, czy one będą pasowały do twojej oprawy oczu. Ja nie wiem, czy też będą no, dobrze się komponowały z twoimi dużymi oczami. Dobrze, no załóż po prostu te okulary i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No. Nie, nie, jakoś mi się nie podobasz. Nie podobasz mi się w tych okularach. A trochę szkoda, bo te okulary mają ciekawą właściwość. One widzą na podczerwień, nie wiem, czy zauważyłeś. Ale no... Więc jeśli kiedyś będziesz chciał zostać szpiegiem albo tajnym agentem ZSRR, bywają tacy tutaj, no to takie okulary mogą się idealnie przydać. Wszystko też przez nie widać, więc... No, zatem jeśli chcesz też zobaczyć, że tam ludzie nie kryją czegoś, czego nie powinni, to takie okulary na podczerwień będą idealną sposobnością, żeby zdemaskować kogoś, tak? No ale no, cóż można poradzić, nawet najlepsze okulary, jakby nie są dobrze dopasowane indywidualnie pod klienta, no bo faktycznie jednak do twojego rodzaju oczu, do twojego rodzaju twarzy takie okulary nie pasują i wyglądasz po prostu badziewnie, tandetnie, ohydnie, tragicznie, bardzo źle. Nie wiem, jakie słowa są jeszcze w słowniku, które określają niezadowolenie, ale naprawdę wyglądasz chujowo. Dobrze, a tego nie chcemy. Musi być pięknie, wspaniale, a nie fatalnie, tak. Dobra. Te okulary idą na śmietnik. Dobra, następne okulary. Też nie wiem, czy taki design oldschoolowy ci się spodoba. No wiem, że to jest coś, co by mógł nosić twój pradziadek, ale w sumie ta moda vintage mi się bardzo podoba, bo czasem te nowe ubrania są też kiepskiej jakości, a kiedyś to się, jak się robiło ubrania. W ogóle kiedyś jak się cokolwiek robiło, to się to robiło na 100%, a teraz wszystko jest takie byle jakie, szybkie, tymczasowe i Byle jak. Byleby było dużo. Nie rozumiem takiego podejścia, ale spójrz na te okulary. Mhm. Załóż sobie, załóż sobie. Mhm. Mhm. No, te okulary, one są z... Przepraszam, strasznie tam wieje. Te okulary, one dają obraz z maksymalnie możliwym przybliżeniem, więc to jest tak, jakbyś się przyglądał światu przez mikroskop. Nie wiem, czy zauważyłeś, ale właśnie jak się te okulary założy, to widać nawet mikro, drobne ustroje po prostu. Tu widzę takie dwa pantofelki po twarzy ci chodzą i ruszają tymi rzęskami. Nawet jeden tak twerkuje tymi rzęskami. Właśnie to wszystko widać. Jakieś pierwotniaki, bakterie, wirusy, koronawirusy, wszystko, wszystko widzę dokładnie. Tak, tu widzę, omikron ci chodzi, uważaj, żebyś się nie zaraził, żebyś go nie wciągnął nosem. No, więc tak, takie okulary. Nie podoba ci się design, ale podoba ci się ta umiejętność. No niestety to są jedyne okulary, które posiadają mikroskopijne widzenie, niestety. No trudno dobrać takie okulary, które zarówno mają super ekstra moc, a jednocześnie wyglądają ładnie. To z reguły właśnie się wyklucza. Często te ładne okulary nie mają fajnej mocy, fajnej umiejętności, fajnego skilla, zaś te brzydkie okulary to są po prostu OP. No tak to bywa tutaj niestety, tak to bywa. Dobra, no to oglądajmy dalej, tak. Nie traćmy nadziei, bo być może znajdziemy naprawdę coś, co cię wywali z leci. Mam takie nieogarnięte włosy dzisiaj, ale i tak jestem sexy, tak. Dobra, nieważne. Och, przepraszam, pierdolło na ziemię, ale no cóż. Wybacz mi, wybacz mi, wybacz mi. Okej. Następne okulary, które jestem w stanie zaoferować, to są takie czarne okulary, które wyglądają, jakby zostały wzięte żywcem z filmu Faceci w czerni. One są świetne, bo pozwalają także na doskonałą widoczność w nocy. Czyli obraz obserwowany przez te okulary w nocy wygląda tak, jakby był w dzień tak naprawdę. Poprawia się jasność obrazu, nie tracąc przy tym na jakości. Więc no po prostu chodząc po nocy będziesz się czuł tak, jakbyś chodził w ciągu dnia. Więc jest to niesamowite. Design też jest taki nowoczesny, ekskluzywny, męski. Czyli co? Na razie jesteś na tak. Dobra, to to odłożę na bok, bo być może znajdą się okulary, które będą ci pasowały jeszcze bardziej. Ale możesz też wziąć dwie pary, bo wtedy jest ta promocja, o której wspominałem, tak? Okej, dobra, to na razie to odłożę na bok po prostu i zobaczymy, co tam jeszcze mamy. Może weźmiemy do ręki te okulary, które spadły. Ble, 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 głupie okulary. Czemu żeście spadły na ziemię? Tak, takie okulary.
One są chyba damskie. Tak, one są ewidentnie damskie, ale wiesz co? Ja się płcią za bardzo nie przejmuję. Nie, tak naprawdę ubrania i akcesoria nie mają płci. To jest coś, co zostało narzucone przez społeczeństwo. Ty widziałeś, jak kiedyś ci faceci chodzili? W rajtuzach? W perukach? Upudrowani? Uperfumowani? Właśnie. Standardy się zmieniają. Na obecne standardy byłby to pedałek. A na tamte standardy to był to normalny, prawdziwy, męski, super, ekstra mężczyzna. Więc naprawdę nie musimy się przejmować tymi standardami. Być może za 100 lat to okulary będą po prostu wzorcem prawdziwego samca alfa. No. I jaką umiejętność dają te okulary? Słuchaj, te okulary pozwalają ci nie widzieć tego, czego nie chcesz widzieć tak naprawdę. Jakby usuwają z twojej rzeczywistości obiekty, osoby bądź przedmioty, których nie chcesz widzieć. Więc jeśli twoja mama cię denerwuje, to jesteś w stanie, mając te okulary na sobie, siłą woli sprawić, że przestaniesz ją widzieć. Co prawda będziesz dalej ją słyszeć, ale nie będziesz jej widzieć. Więc ja myślę, że to jest bardzo fajne. Tak? No. No więc na przykład jakbyś teraz założył te okulary i nie chciałbyś mnie oglądać, to możesz to siłą woli spowodować, mając te okulary na sobie. Więc naprawdę niezwykła umiejętność. Bardzo, bardzo fajne okulary, tak? Dobra, czyli na razie odkładam te i te na bok. Potem się zdecydujesz ostatecznie, które okulary będą najbardziej tobie odpowiadały. Dobra, dalej, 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 dalej. Chwila, chwila. Te okulary już były, tak? Bo się już pogubiłem. Dobra, to już było. Okej, to jeszcze mamy dwie pary tak naprawdę i to będzie tyle. Dobra. Te okulary. Troszkę przypominają te pierwsze, więc nie wiem, czy one ci się spodobają. Tak, te okulary są bardzo niebezpieczne, ponieważ one pozwalają na to, żebyś mógł strzelać laserem z oczu, mając je na sobie. Tak, tak, tak. One te cząstki światła tak przekształcają, że zamieniają się w laser. Więc jest to bardzo zabójcza broń. Ona jest w wielu krajach nielegalna. W Polsce, no, to prawda, no formalnie niby to nie jest legalne, ale da się to, to są kruczki prawne po prostu. Bo ja to sprzedaję w celach kolekcjonerskich, dlatego da się jakoś to prawo obejść. To jest taka luka prawna, więc ja ci mogę to sprzedać, ale no. Boisz się takich rzeczy, no bo faktycznie, bo możesz też kogoś tym zabić i potem będziesz mieć no to wymaga jednak dużej odpowiedzialności, a ty chyba nie jesteś odpowiedzialny, więc dobra, to okulary odchodzą na bok po prostu. Dobra, okej, dobra, dalej. No to jeszcze mamy ostatnie, no to też design może nie za ciekawy. Takie bardzo kwadratowe okulary. Załóż je sobie.
No, te okulary tak naprawdę są stworzone dla celów humorystycznych. Jak sam zresztą zauważyłeś, kształty, które są postrzegane patrząc przez te okulary, są zniekształcone. Troszkę jak się idzie do wesołego miasteczka i są te lustra, które zniekształcają obraz, to to właśnie działa tak samo. To są okulary czysto dla beki, <laughs> dla rozrywki, więc jak brakuje ci rozrywki w życiu, jak ci już przestały bawić memy, filmy Polaczka, no takie okulary będą zajebiste, bo naprawdę to jest zabawne, nie? Na przykład zakładam te okulary i od razu teraz wyglądałeś jak bakłażan i to było śmieszne. <laughs> No więc takie okulary są naprawdę dobre dla beczki. <laughs> No, a najlepiej jak ty założysz i twój kolega, kumpel, koleżanka też założy. I możecie się pośmiać z tych kształtów wspólnie. <laughs> Jest wtedy taka beka, pompa, po prostu śmiechu nie ma końca. Więc naprawdę super okulary. Ale nie, dobra, okej. Czyli ostateczna rozgrywka odbywa się między tymi okularami i tymi okularami. Które wybierzesz? Nie wiadomo. Aż mi serce bije, bo jestem tak ciekaw, które okulary ostatecznie zostaną przez ciebie wykorzystane. Te lub te, te lub te, te. Które, które, które? Okej, czyli te okulary. Faceci w czerni. Okej. Dobra. Okej, czyli przypominam, te okulary mają umiejętność, dają ci umiejętność postrzegania rzeczywistości w nocy tak, jakby to był dzień, więc w nocy tam się nie potkniesz. Wracając po pijaku, że po pijaku, to w sumie tak się możesz potknąć, ale no chodzi o to, że twoja widoczność w nocy zostanie poprawiona, więc super. Okulary dla ciebie. 150 zł, gotówką, kartą, gotówką. Proszę mi dać gotóweczkę. Dziękuję. Dobrze, okej. To oby się okulary pięknie sprawdzały. O, ja jeszcze dołączę ten futerał. Zapakuję do futerału. Proszę bardzo. Okulary do futerału. Pięknie siedzi. Proszę, wręczam. No i to tyle. To do widzenia, do widzenia. Bardzo było mi miło. Bardzo było mi miło przyjąć cię w moim sklepie optycznym. <laughs> No i nie mogę teraz życzyć nic innego, jak tylko dobrego dnia, dobrej nocy, whatever. Pa, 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 pa.